Ja Państwa witam bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. Zrobimy sobie małe uzupełnienie do całek podwójnych, ponieważ nie zdążyłem tego zrobić na ostatnim odcinku. Także zrobimy jeszcze pole płata, bo to się po prostu często pojawia. Także powiedzmy, że mamy dany tego typu przykład, że mamy po prostu obliczyć pole płata, w tym wypadku odpowiedniej bryły ograniczonej powierzchniami takimi. Z to się równa 8 minus 4x minus 2y, ponadto x większy bądź równy 0, y większy bądź równy od 0 i z większy bądź równy od 0. Tutaj oczywiście powinienem dać znaczek gdzie, natomiast generalnie w tym wypadku to by się sprowadzało do powiedzenia, że chcemy ponadto ograniczyć to taką płaszczyzną, w tym wypadku x to się równa 0, y to się równa 0, z to się równa 0. Natomiast ponieważ nam tutaj chodzi ściśle i wyłącznie o ten płat, nie? Także tutaj w tym wypadku bardziej po prostu inaczej. Mogłyby się pojawić wątpliwości, jaką dokładnie powierzchnię chcemy tu liczyć, nie? Także po prostu tutaj w tym wypadku mówimy w ten sposób, że liczymy powierzchnię płata z powierzchni określonej tym tutaj wzorem, przy takich założeniach, że x większy bądź równy 0, y większy bądź równy 0, z większy bądź równy 0. Natomiast jeżeli byśmy liczyli tutaj objętość, to w sumie też pokażę, bo to się robi analogicznie do tych przykładów, co poprzednio żeśmy robili, to byśmy skorzystali z tych rzeczy tutaj. No dobra, no to w takim razie rysujemy sobie nasz układ współrzędnych. Rysujemy go według tej noty, co tam dawałem na poprzedniej lekcji. Czyli generalnie rysujemy przecinające się te linie. Aczkolwiek jeżeli Ci bardziej wygodnie, tak możesz też to oczywiście zrobić inną metodą, która Tobie po prostu bardziej odpowiada, nie? Ja też się zastrzegam, nie jestem żadnym grafikiem. Rysowałem, natomiast to nie wypaliło. Także tak, mamy coś takiego, tutaj OZ, tutaj OY, OX. No i w ten sposób, nie wiem, tutaj oczywiście byś sobie mógł nanieść podziałkę, natomiast ja już tego nie robię. Przechodzę od razu do rysowania tych tutaj płaszczyzn, zaznaczania ich w sensie. Czyli tak, Y ma być większy bądź równy 0. Pamiętasz na pewno, jak żeś zaznaczył na płaszczyźnie przykładowo x większe bądź równe 0, no to były te wszystkie tutaj x, nie? Te wszystkie tutaj x. Podobnie y większe od 0, to byś zaznaczył te wszystkie tutaj y. No i generalnie mniej więcej tutaj o to chodzi, nie? W sensie w tym wypadku Ciebie interesuje z większe bądź równe 0, czyli niejako te wszystkie tutaj z, prawda? Podobnie Ciebie obchodzą wszystkie tutaj x większe bądź równe od 0, czyli generalnie mógłbyś sobie zamalować tą tutaj całą płaszczyznę jakby. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy potrafisz sobie to wyobrazić, natomiast to są te wszystkie x-y, które masz tutaj jakby, nie? No. No i generalnie co do y-ów, to tu masz dokładnie to samo w przypadku tych y-ów. W sensie w tym wypadku y ma być większe bądź równe 0, x w tym wypadku ma być oczywiście dowolne, z ma być także tutaj dowolne, więc generalnie to by była tego typu płaszczyzna, nie? No i w ten sposób byś sobie to po prostu robił, no i część wspólna tych wszystkich płaszczyzn to by ostatecznie ci utworzyło coś takiego. Przy czym to oczywiście mój rysunek tego dobrze nie odda, ale zaznaczę to później na GeoGebrze, żebyś widział, o co mi chodzi. To generalnie tego typu płaszczyzna będzie, nie? Wiem, że mój rysunek tego niezbyt dobrze oddaje, mam nadzieję, że z GeoGebry to lepiej załapiesz. Natomiast narysujmy to tutaj to dziadostwo. W jaki sposób to narysować? No przykładowo za y sobie przyjmujesz 0, wówczas miałbyś z to się równa 8 minus 4x, czyli w tym wypadku na płaszczyźnie OX, OZ byś to rysował. Wyraz wolny w tym wypadku byłby równy 8, powiedzmy, że tutaj będzie ta ósemka. No i tutaj wyraz wolny, inaczej, miejsce zerowe to jest oczywiście dwójka, sobie to z tego odczytujesz, bo jak postawisz miejsce x dwójkę, z ci się wyzeruje, czyli w takim razie miejsce zerowe to będzie tutaj ta dwójeczka. Gdzieś tutaj. W sensie ja tego nie robię z linijką, nie tak, że będziesz miał coś takiego, taką tutaj prostą. Pierwszą prostą wyznaczającą ci tą płaszczyznę. Dalej, powiedzmy, że za x byś sobie teraz dał 0, no to byś miał z to się równa 8 minus 2y. Byś miał coś takiego, czyli w tym wypadku no, rozpatrujesz płaszczyźnie OZ, OY, zatem w takim razie wyraz wolny tutaj masz ósemeczkę, czyli tutaj. Ponadto masz minus 2y, zatem byś miał w takim razie wyraz wolny równy 4, czyli zaznaczamy oś OY, w tym wypadku y równy 4. Gdzieś tutaj byłaby dwójka i tutaj byłaby czwórka. Tak tutaj zaznaczam. No i generalnie widać, jak ta płaszczyzna będzie wyglądać. Będzie wyglądała mniej więcej tak. Natomiast pamiętamy, że ten trójkąt jest to jedynie wycinek tej płaszczyzny. Ta płaszczyzna się rozpina na całą tutaj niejako tą płaszczyznę 3D, prawda? Trzywymiarową. No i to by było mniej więcej, no wiesz, o co mi chodzi, nie? Po prostu cała ta płaszczyzna jakby o ten trójkąt oparta. Ciężko to inaczej tak na chłopski rozum wytłumaczyć. No i masz generalnie coś takiego. No i przy okazji wiesz, że ograniczone jest to tymi tutaj płaszczyznami, ja je zaznaczę. W tym wypadku jest jeszcze ograniczone tą płaszczyzną, może innym kolorem, jest ograniczone tą płaszczyzną, jest ograniczone od dołu jeszcze, prawda?
No i generalnie miałbyś to w ten sposób zrobione. Także w ten sposób, no powstaje Ci, widzisz tutaj taki ostrosłup Ci powstaje. Słuchaj, obiecałem Ci jeszcze, że pokażę Ci dokładnie ten tutaj oto wykresik, w jaki sposób to powinno być narysowane. Dobrze, w sensie, no bo z tego mojego, umówmy się, mało co też wynika. W GeoGebrze to wygląda w ten sposób, nie? Tutaj masz z równa 0, tutaj byś miał y, czyli w takim razie x to się równa 0, płaszczyznę, no i tutaj kolejno y to się równa już 0. Tutaj masz natomiast tą płaszczyznę tym turkusowym przyjętą ko 8 minus 4x minus 2y. Widać, że powstaje taki tutaj ostrosłup. No i to jest to twoje pole, które tutaj masz zaznaczone. Tutaj masz czwórkę, tu masz dwójkę. Widać, że się wszystko zgadza, nie? Także w ten sposób to wygląda. Ja oczywiście zapisuję sobie print screena, będzie też na stronie. Jakbyś chciał sobie popatrzeć, to zapraszam. Także generalnie tutaj sobie teraz przystąpimy do obliczenia pola płata tego ostrosłupa. Także mamy tutaj w ten sposób. Pole generalnie powierzchni płata dane jest jako całka podwójna z po tym polu, po którym całkujemy. Przypominam, że to pole generalnie ustalasz w ten sposób, że patrzysz na niejako tą figurę na tej płaszczyźnie, względem której będziesz liczył sobie tą całkę. Patrzysz, jaka jest to figura, w tym wypadku to jest ten trójkąt, który tutaj teraz zaznaczę, prawda? To byłby ten trójkąt. Patrzysz jakby względem tej płaszczyzny, względem płaszczyzny w naszym wypadku o x, o y, jaka to jest figura, widzisz, że to jest trójkąt, czyli to będzie to nasze pole, prawda? To będzie to nasze pole. I względem tego pola będziemy liczyć tak. I ten wzorek już jest do zapamiętania. To jest tak. 1 dodać sigma f po sigma x to było w kwadracie, dodać sigma f po sigma y w kwadracie, dx dy. W ten sposób. Pamiętam oczywiście, że przy liczeniu z reguły, chociaż tutaj nie zawsze, jeżeli pamiętasz, co Ci tam powiedziałem, że jeżeli tutaj generalnie masz dane to pole w postaci niescharakteryzowanej przez żadną zmienną, tak, czy zrobisz dx, dy, czy zrobisz dy, dx, to jest wszystko jedno. To nie ma żadnego znaczenia wtedy. Dobra, no to w takim razie powiedzmy, że chcemy sobie to policzyć, jakby wyglądało pochodna cząstkowa z naszej funkcji f po x. Generalnie pochodnych cząstkowych nie omawiałem.
W jaki sposób się to robi? No generalnie tutaj masz, jak masz tą funkcję, w tym wypadku z, prawda? Z od x, y, to możesz zapisać jako f od x, y, nie? Jeżeli generalnie chcesz sobie zrobić pochodną cząstkową względem na przykład x, to dokładnie to wygląda w ten sam sposób, jakbyś robił pochodną zwykłą, ale tylko względem tej jednej zmiennej, względem której liczysz tą pochodną, czyli jeżeli byś miał sigma f po sigma x, tak robiłbyś tą pochodną względem sigma x, a tą pozostałą zmienną byś traktował jako zwyczajny parametr, nie? Jako liczbę, po prostu. Czyli jak to wygląda w praktyce? Czyli jakbym chciał policzyć sigma f po sigma x, tak, to by było w tym wypadku równe pochodna z ósemki, to by było 0, czyli 0, minus 4x i pochodna z tego po x, czyli mamy minus 4, minus 2y i z tego pochodna po x, tak byś miał tutaj 0, tutaj 0. Prawda? Ponieważ to y traktujemy tutaj jako nasz parametr, jako liczbę stałą w każdym razie, nie? Jako jakąś liczbę. Tak też miałbyś tutaj minus 4. Sigma f po sigma y, tak byś miał z tego, to by było 0, pochodna z ósemki po y, dodać pochodna z minus 4x po y, to tutaj też masz 0, pochodna z minus 2y po y, tak masz minus 2, no i to generalnie masz minus 2, nie? Teraz jeżeli chcesz z tego wszystkiego policzyć sobie kwadrat z tego, tak liczysz tutaj kwadrat, liczysz z tego kwadrat, liczysz z tego kwadrat, liczysz z tego kwadrat, liczysz z tego kwadrat i masz, że tutaj masz 4, tutaj masz 16. No i teraz wypadałoby to jedynie tutaj podstawić do tego wzorku. Widzimy, że to będzie liczba, także bardzo fajnie. Obliczenia się bardzo uproszczą, nie? Czyli pole nasze to będzie całka po d. Na razie jeszcze tego d nam nie liczę. Zapisuję w postaci symbolicznej, czyli mamy 1 dodać 16, dodać 4, czyli mamy pierwiastek z 21, dx, dy, nie? Dx, dy. No i zabierzmy się w takim razie za to nasze d. Ustalamy sobie, że liczymy pole płata tego tutaj, prawda? Pole płata wyciętego przez tą naszą funkcję f od x, y, z oraz przez te pozostałe nasze warunki, które tam mamy. Tak też liczymy względem naszego pola d, które jest tu. Narysujmy sobie to pole. Ono będzie wyglądać tak. Miałbyś taką jedną, miałbyś taką drugą. Tutaj oczywiście byś miał OY, OX. No i patrzymy, jak to będzie wyglądać. No tutaj generalnie z osią OY się przecina w czwórce, więc rysuję czwórkę. Z osią OX przecina się w dwójce, tak sobie rysuję dwójkę. Łączę sobie to kreseczką, nie? I generalnie będę rozpatrywał to pole zakreskowane na czerwono. Jak się tutaj zmieniają x-y? X-y się tutaj zmieniają od 0 do dwójki, nie? Bo tu masz 0 w tym punkcie.
Tak też x zmieniają się od 0 do 2, natomiast y jak się zmieniają? Otóż y tutaj zmienia się od y równego 0, prawda? Y równe 0, to jest ten nasz y, zakreślę go, ten nasz y i górna nasza funkcja to jest ta funkcja, nie? To jest ta nasza funkcja. Ona jest dana jakim wzorem? Ona jest dana, tutaj mamy dla z równego 0, bym de facto tutaj musiał napisać, czyli jak to będzie? Tym samym kolorem, czyli dla z równego 0 mamy tutaj y. Przekształcam oczywiście ten wzór tutaj, nie? Czyli miałbym tutaj 4x minus 8 podzielone przez minus 2, albo inaczej, jeszcze lepiej bym sobie to zrobił. Przerzuciłbym minus 2x na lewą stronę, bym miał wtedy y to się równa 4 minus 2x. 4 minus 2x, nie? Bo tą część przerzucam na lewą stronę i otrzymuję taki wynik. Czyli 4 minus 2x. Czyli to jest w takim razie 4 minus 2x to się równa y, no i ten y to jest to takie zielone, nie? Sprawdzam, czy się zgadza. No widać, że się zgadza, także w takim razie będę rozpatrywał to od 2x minus 2x plus 4, to jest ta nasza funkcja górna, a ta funkcja dolna to jest 0. No i dobra, no to w takim razie mamy tutaj coś takiego do obliczenia, czyli to nasze pole. Najpierw tutaj oczywiście funkcja zewnętrzna, pamiętamy, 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 bo to jest mega ważne. Funkcja zewnętrzna nie posiada zmiennych, czyli to, jak będziemy rozpatrywać w tym wypadku y, to to nam pójdzie tu, do całki wewnętrznej, nie? Parametry, mówię parametry w sensie nie liczby jakieś stałe, tylko mówię parametry w sensie zmienne, czyli zmienne idą nam do całki wewnętrznej. Tutaj byśmy mieli 0, tu byśmy mieli ten minus 2x plus 4, tutaj byśmy mieli 0, tu byśmy mieli 2, tu byśmy mieli ten pierwiastek z 21. No i teraz tak, ta całka wewnętrzna to jest całka po czym? To jest całka po y. To jest całka po y, bo tu masz y, nie? A y się zmienia w tych granicach, więc tutaj musi być dy, a tu musi być dx. Rozpatrujemy najpierw tą całkę. Jak tą całkę zrobić? No oczywiście to pierwiastek z 21 tu nie będzie miało żadnego wpływu, mógłbyś to wywalić tu, ale że to też nie ma wpływu na tą drugą całkę, to możesz to wywalić tu i to nie będzie miało żadnego znaczenia. Tak też możemy tak zrobić i zostanie generalnie pole, to się równa pierwiastek z 21, całka 0,2, tutaj byś miał dx, już zamieniając to na postać tą iterowaną, całek iterowanych lub całki iterowane, ja to lubię nazywać, czyli mamy tak, całka od 0 do minus 2x plus 4 po dy, liczysz to, liczysz to, w sensie mówię o tym, jakby nie, w sensie Tą całkę później wrzucasz sobie to. Pamiętaj, jak liczyliśmy całki iterowane z poprzedniej lekcji. Tak też to musisz robić. No i przemnażasz przez pierwiastek 21, wychodzi ci wynik. Jeszcze w sumie taka jedna szybka adnotacja odnośnie tych całeczek podwójnych, o których żeśmy tutaj gadali, to pole płata jest zasadniczo najważniejszym uzupełnieniem do tego tematu. Natomiast jeszcze wspomnę tutaj o tym, że masz różnego rodzaju zastosowania fizyczne do tego. Możesz obliczać z tego środki mas, możesz obliczać masę bryły, możesz także obliczać moment bezwładności danej bryły, używając całek podwójnych. Generalnie zastosowań jest mnóstwo. Kartę ze wzorami teraz powinna Ci się pojawić na ekranie. No i jeszcze chciałem wspomnieć o jednym przykładzie. Pamiętasz, jak żeśmy liczyli używając biegunowych. Używając w tym wypadku współrzędnych biegunowych, żeśmy obliczali te całki podwójne. Generalnie myk tutaj jest taki, że możesz też dostać coś takiego, że przykładowo masz tam generalnie, że ci ogranicza to, masz tam jakieś warunki, masz funkcję f od x, y, z i masz jeszcze tam powiedziane, że przykładowo tu jest kółko jakieś, nie? Tu możesz sobie wyobrazić, masz takie piękne kółko. Tak też w tym wypadku, co byś zrobił, jeżeli miałbyś to liczyć po tym kółku względem tego pola, nie, które byłoby tam jakimś obszarem D, jakimś polem D, mówię o tym polu, tak też tutaj też byś użył współrzędnych biegunowych, nawet jeżeli cię pytają o jakąś powierzchnię płata, jeżeli cię pytają o moment bezwładności, nieważne, jeżeli masz tam kółko, liczysz to po współrzędnych biegunowych, bowiem jeżeli byś to liczył normalnie, tak jak żeśmy to liczyli, tam na ostatniej lekcji pokazywałem dwa przykłady, że mogłeś to robić i z tej postaci biegunowej, i z tej postaci zwykłej. Jeżeli to zrobiłeś zwykłej, to szacun dla ciebie, bo tam obliczenia są naprawdę paskudne, nie? No, także o tym pamiętaj.